Czy kiedykolwiek czułeś, że nie do końca pasujesz do tej epoki? Jakby jego spojrzenie niosło wspomnienia czasu, którego nikt inny nie pamięta, a tęsknota, która nie ma nazwy, ale bije w twojej piersi jak stara piosenka. Być może przeszedłeś przez wiele epok przed tą. Być może to, co dzisiaj nazywamy ty, to tylko ostatni rozdział historii, która rozpoczęła się tysiące lat temu. Stare dusze nie ujawniają się poprzez swoje twarze, ale poprzez milczenie. Nie robią na nich wrażenia pozory i nie daje się zwieść hałasowi świata. Nowoczesny. Choć wielu szuka blasku, oni szukają sensu. Podczas gdy niektórzy gonią za osiągnięciami, próbują zrozumieć, dlaczego tak się dzieje tutaj. Jest coś innego w kimś, kto niesie ze sobą mądrość wielu żyć. Ci ludzie cierpliwie obserwują świat, podobnie jak ci, którzy widzieli ten sam cykl zdarzyć się innym razem. Odczuwają cierpienie innych jak własne, dostrzegają niuanse innych, ignorują i charakteryzują się spokojem, który jest niemal niewygodny dla tych, którzy żyją w pośpiechu. To nie wyższość, to duchowa dojrzałość. Jest echem wielu podróży, które łączą się w jedno istnienie. Ale ten dar jest także ciężarem, ponieważ bycie starą duszą oznacza głębsze odczuwanie. Oznacza to dostrzeganie piękna i chaosu świata z tą samą intensywnością. Oznacza to noszenie w sobie ciągłego wezwania do przebudzenia nawet innych, kiedy sam wciąż próbujesz sobie przypomnieć, kim jesteś. I właśnie o tym mówi ten film. O cichych znakach, które ujawniają, że twoja dusza przeszła już wiele ścieżek i że być może nie jesteś tu po to, żeby się uczyć, ale żeby pamiętać. Jeśli jakakolwiek część ciebie rozpoznaje te słowa, zostań ze mną do końca. W ciągu najbliższych kilku minut odkryjesz dziesięć znaków, które nie kłamią, czyli marki duchowe duchy, które wyróżniają starożytne dusze pośród pędu świata. A może rozpoznając w sobie te znaki, zdasz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś nie na miejscu. Właśnie przybyłeś wcześniej. Jeśli czujesz, że ta wiadomość rezonuje w twoim sercu, polub film i zasubskrybuj. Może to być początek wspomnienia, które twoja dusza była gotowa odzyskać. Przychodzi taki moment w życiu, kiedy coś w nas zaczyna się budzić. To nie jest dźwięk ani wizja, jest to subtelne wspomnienie, wibracja, która przebiega przez ciało czasu i szepcze: byłeś tu już wcześniej. Stare dusze rozpoznają to wołanie, jakby słyszały echo znajomego głosu z wnętrza własnej świadomości. To moment, w którym poszukiwanie przestaje być czymś zewnętrznym i staje się podróżą do wewnątrz. Z naukowego punktu widzenia możemy to nazwać rozszerzeniem świadomości. Duchowo jest to ponowne zjednoczenie z samym cyklem. Każde życie, które prowadzimy, jest jak pusta strona w bibliotece wszechświata i niektóre dusze napisały już wiele. Przynoszą zapisy, wspomnienia i naukę, które manifestują się w postaci intuicji, spontaniczna mądrość i ciągłe poczucie już to wiem, nawet nie wiedząc jak. Dusze te widzą niewidzialne wzory, Zauważają powtórzenia, które pozostają niezauważone przez innych. Kiedy w życiu znowu coś się dzieje, stara dusza rozumie, że nie jest to ani pech, ani zbieg okoliczności. To lekcja. Dlatego pośród chaosu szukają sensu. Nie reagują, obserwują, nie obwiniają, rozumieją. I właśnie w tym dojrzałym spojrzeniu kryje się jego cicha siła. Wielu nazywa to przebudzeniem zmęczenia duszy. Wtedy blask osiągnięć traci swój urok i pojawia się potrzeba celu. Cele, które kiedyś nas motywowały, teraz wydają się małe w tysiąc dziewięćset obliczu ogromu istnienia. To znak, że dusza jest zmęczona gromadzeniem się i po prostu chce być. Być światłem, być obecnością, być kanałem dla czegoś większego. Jeśli czujesz, że życie prosi cię o nową odpowiedź, być może taka nie jest. Kryzys to powołanie, wezwanie do bardziej świadomego życia, do pamiętania o tym, co naprawdę ważne, aby uhonorować wszystko, czego nauczyłeś się już podczas innych podróży. Weź głęboki oddech na chwilę. Nie zaczynasz od zera. Kontynuujecie po prostu starożytną historię zapisaną w gwiazdach i doświadczeniach. W tym filmie, w kolejnych blokach, wspólnie odsłonimy dziesięć znaków, które to potwierdzają. Potwierdź, że twoja dusza przebyła już długą drogę i do której teraz powraca uczyć, czego czas nie zdążył wymazać. Znak jeden. Poczucie niepełnej przynależności do świata. Od najmłodszych lat stare dusze zdają sobie sprawę, że ich sposób widzenia jest inny życie. Choć wielu z łatwością dostosowuje się do zasad gry społecznej, czują obserwatorów, niczym gości, w rzeczywistości, która nie do końca do nich należy. Nie chodzi tu o izolację, ale o poszerzoną percepcję. Patrzą na świat tak, jakby patrzyli na niego z zewnątrz. Czują pośpiech, ego i iluzję, ale wiedzą, że za wszystkim kryje się coś głębszego. Często to uczucie powoduje melancholię, słynne zmęczenie duszy. To echo starożytnych wspomnień, które rozpoznają powierzchowność nowoczesności i w ciszy szukają prawdziwszego domu, wnętrza. Znak dwa. Mądrość, która pojawia się bez wyjaśnienia. Do stare dusze niosą ze sobą wiedzę, której nie można się nauczyć z książek. To intuicyjna mądrość, jasność, która objawia się we właściwych momentach. Wiedzą, co powiedzieć, żeby pocieszyć, kiedy działać, a kiedy milczeć. Ludzie wokół nich zauważają w nich rzadki spokój, jakby przeżyli tysiąc żyć i już znał zakończenie wielu historii. To nie arogancja, to duchowa pamięć. Młode umysły przynoszą informacje, stare dusze, zrozumienie. I to właśnie zrozumienie zamienia proste rady w balsamy, a proste Gesty w lekcje. Te dwa znaki zwykle manifestują się razem. Poczucie bycia z innego czasu i spontaniczna mądrość, której nie da się wytłumaczyć. Są to oznaki, że duch przeszedł już wystarczającą liczbę cykli, aby pokonać pośpiech człowiekiem i wybierz ścieżkę ciszy. Ale co, gdy ta cisza zaczyna mieszać się z subtelnym smutkiem, pragnieniem pomóc światu, nawet nie wiedząc, od czego zacząć? W kolejnych znakach zrozumiemy, dlaczego głębokie współczucie jest jednym z najważniejszych potężne moce starożytnych dusz. Znak trzy. Współczucie wykraczające poza logikę. Stare dusze odczuwają cierpienie innych tak, jakby było to ich własne. Nie można ignorować bólu innej osoby, nawet jeśli ta osoba nie może nic zrobić oprócz bycia obecnym. Rozumieją, że wszelkie okrucieństwo rodzi się z niewiedzy i że miłość jest jedyna lekarstwo zdolne uzdrowić to, co niszczy strach. Ta empatia nie jest słabością. Jest echem wspomnień, w których dusza również popełniała błędy, upadła, nauczyłem się i postanowiłem już nie osądzać. Dlatego też ci ludzie są postrzegani jako bezpieczna przystań. Słuchają bez pośpiechu, doradzają bez narzucania się, witają bez konieczności rozumienia wszystkiego. Niosą cichą mądrość tych, którzy nauczyli się, że życzliwość ma większą siłę niż jakikolwiek argument. Znak cztery. Fascynacja ciszą i samotnością. Podczas gdy świat szuka rozrywki, stare dusze szukają ciszy. Nie pusta cisza, ale ta, która odsłania. Potrzebują chwil introspekcji, jak ci, którzy potrzebują oddechu. To w tysiąc siedemset ciszy odnajdują sens, słuchają własnej duszy i rozpoznają puls wszechświat w każdym uderzeniu serca. Wielu myli je z odosobnieniem, ale prawda jest taka, że prowadzą z nimi ciągły dialog coś większego. Wiedzą, że samotność jest świątynią, w której dojrzewa duch. Te dwa znaki idą w parze. Bezwarunkowa miłość i kolekcja. Obydwa ujawniają etap świadomości, w którym to, co zewnętrzne, nie definiuje już tego, co wewnętrzne. Ale ścieżka starej duszy to nie tylko lekkość i współczucie. Czasami wszechświat wystawia na próbę twój spokój powtarzającym się bólem i wtedy pojawiają się problemy. Kolejne znaki, naznaczone ciężką próbą i misją. Znak pięć. Przyciąganie powtarzających się wyzwań. Stare dusze często przeżywają lekcje ponownie, dopóki w pełni ich nie zrozumieją. To tak, jakby przeznaczenie nalegało, aby postawić tych samych ludzi, te same dylematy i te same, te same bóle na twojej ścieżce. Nie jako kara, ale jako lustro. Te powtórzenia są próbą wszechświata pokazania, że wciąż jest coś do uzdrowienia. Kiedy zaczniesz rozpoznawać wzorce i zamiast reagować, zdecydujesz się reagować świadomością bólu, cykl w końcu się kończy.
W ten sposób stare dusze przekształcają karmę w mądrość. Wiedzą, że każda przeszkoda jest lekcją zamaskowaną jako strata i że każda rana a zaproszenie do ewolucji. Znak sześć. Poczucie misji, która nie ma jeszcze nazwy. Od najmłodszych lat ci, którzy noszą w sobie starą duszę, czują niewidzialne powołanie. To nie ambicja, to cel. Istnieje poczucie, że urodziłeś się, aby przyczynić się do czegoś większego, nawet nie wiedząc o tym dokładnie co. To uczucie może powodować udrękę, wrażenie spóźnienia na zadanie, co nie zostało jeszcze ujawnione. Ale tak naprawdę ten niepokój przypomina, że duch przygotował się na wielu zapasy do obsłużenia. A kiedy misja się manifestuje, nie wymaga sceny, wystarczy spójność. Jeśli do tej pory rozpoznałeś te znaki, to dobry moment, aby wziąć głęboki oddech i zostań ze mną. Być może twoja dusza wkrótce przypomni sobie, dlaczego wybrała takie życie. Polub film i udostępnij tę wiadomość. Może to być przebudzenie dla kogoś, kto musisz także pamiętać, kim jesteś. W kolejnych znakach zobaczymy, jak wrażliwość i czas przestają być wrogami i stają się najcenniejszymi sojusznikami starożytnych dusz. Znak siedem. Głęboka wrażliwość na energię i czas. Stare dusze postrzegają świat nie tylko zmysłami, ale i polem energia. Wchodzą w otoczenie i natychmiast wyczuwają, czy panuje w nim harmonia, czy zakłócenie. Wychwytują niewypowiedziane emocje, dostrzegają kłamstwa, zanim zostaną ujawnione i tak jest łatwo narażone na hałas, tłumy lub konflikty. Ta nadwrażliwość może wydawać się ciężarem, ale w rzeczywistości jest duchowym radarem. Stara dusza czyta to, co niewidzialne, ponieważ nauczyła się już widzieć poza formą. Rozumie, że każde słowo niesie wibracje i że każda cisza też coś komunikuje. Z czasem nauczysz się chronić swoją energię bez zamykania serca. Czas dla tych dusz również zachowuje się inaczej. Zwykłe chwile wydają się wieczne, a liczby całkowite są podawane jako sekundy. Dzieje się tak, ponieważ żyją połączeni z wieloma płaszczyznami. Połowa tutaj, połowa gdzie indziej. Kolejne miejsce, do którego umysł nie może dotrzeć. Uważają, że ludzki zegar jest jedynie odbiciem czegoś znacznie większego. Czasu duszy, gdzie nic nie ginie i wszystko dojrzewa. Znak osiem. Naturalny pociąg do mądrości i sakrum. Stare dusze interesują się tematami duchowymi od najmłodszych lat, nawet bez odniesienia zewnętrzne. Pragną zrozumieć to, co niewidzialne. Studiują filozofię, duchowość, astrologię, symbole, tajemnice. Nie szukają religii, szukają sensu. Im więcej się uczą, tym bardziej zdają sobie sprawę, że cała wiedza wskazuje na to samo. Centrum, jedność wszystkich rzeczy. Nie chcą mieć racji, chcą się obudzić. Ale jest coś jeszcze bardziej niezwykłego w starych duszach. Sposób, w jaki stawiają czoła bólowi. W kolejnych znakach zobaczymy, jak smutek i nowy początek zamieniają się w Świątynię odrodzenia dla tych, którzy już nauczyli się przekraczać czas. Znak dziewięciu. Przemień ból w mądrość. Stare dusze nie uciekają od bólu, one go studiują. Rozumieją, że cierpienie jest wymagającym, ale sprawiedliwym panem. Kiedy tracą coś lub kogoś, nie pytają dlaczego ja, ale raczej po co to było. Ta prosta zmiana perspektywy sprawia, że są one latarniami pośród burzy. Podczas gdy inni rozpaczają, oni milczą, obserwują i uczą się. Ból jest dla nich jak ogień oczyszczający złoto. Pali owszem, ale odsłania też blask. Wiedzą, że nic nie jest na marne, że każda strata otwiera miejsce na nowy cykl i tyle życie składa się z przypływów i odpływów, które dusza wybrała przed narodzinami. Dlatego twoje blizny nie są otwartymi ranami, są medalami ewolucji. Znak dziesięciu. Pokój w obliczu nietrwałości. Największą oznaką starej duszy jest spokój. Kiedy wszystko się zmienia, pozostaje. Kiedy świat się wali, ona oddycha. Nie z zimna, ale ze zrozumienia. Wiesz, że tak naprawdę nic nie umiera, tylko się przemienia. Ta świadomość wnosi niemal boską lekkość, jakby dusza już przyjęła taniec istnienia. Rozumie, że wszystko ma swój czas. Miłość, odejście, powrót. I zamiast stawiać opór, płynie. Życie oznacza dla niej świadome uczestnictwo w wiecznym ruchu wszechświata. Te dwa znaki, przemiana bólu w mądrość i życie w pokoju z nietrwałością, są syntezą duchowej dojrzałości. Kiedy dusza osiąga ten punkt, nie szuka odpowiedzi, tylko obecności. Ale przebudzenie starej duszy nie kończy się na tym. W kolejnych blokach zobaczymy, jak rozpoznać te sygnały w sobie i zintegrować je z otoczeniem codziennym życiu, przekształcając świadomość w ścieżkę. Teraz, gdy znasz już te dziesięć znaków, możesz zdać sobie sprawę, że wiele z nich już tam było. Obecny w twoim życiu od dawna, czekający tylko na uwagę. Bycie starą duszą nie oznacza bycia doskonałym czy wyższym, oznacza to pamiętanie. Przypomnij sobie to, co najważniejsze, co zginęło w pośpiechu, czego nauczyła się dusza w tysiąc dziewięćset swoich długich podróżach. To ciche uznanie. Przeżyłem to wszystko już wcześniej i jestem tutaj, aby to zrobić. Tym razem inaczej. Stare dusze nie przychodzą na świat, żeby się wyróżniać, ale żeby zachować równowagę. Są nutami basowymi chaotycznej symfonii, punktami świetlnymi, które ją wspierają zbiorowa harmonia. Często przechodzą przez fazy samotności właśnie dlatego, że świat wciąż wibruje inna częstotliwość. Ale nawet gdy czują się nie na miejscu, nadal promieniują tym, co planeta. Dokładniej. Obecność i świadomość. Każdy znak, który rozpoznajesz w sobie, jest jak budzące się wspomnienie. Z każdym wspomnieniem ujawnia się jakiś cel. Współczucie, intuicja, mądrość i spokój ducha nie są darami, które należy zachować. Wręcz przeciwnie, klucze do służby.
Stare dusze są tu nie tylko po to, aby kontemplować, ale także uzdrawiać, inspirować i przypominaj innym o drodze powrotnej do domu. Jeśli więc dotknęły cię te znaki, nie wątp w to, co czujesz. Wrażliwość, cisza i pragnienie pokoju nie są słabościami. Są dowodem na to, że twoja dusza dojrzała, ale świadomość, że jesteś starą duszą, to dopiero początek. W następnym bloku zrozumiemy, jak zintegrować to przebudzenie z codziennym życiem, przekształcając pamięć w praktykę, a mądrość w żywe światło. Świadomość, że jesteś starą duszą, to tylko pierwszy krok. Prawdziwe przebudzenie następuje wtedy, kiedy ta świadomość zamienia się w działanie, wiedza opuszcza płaszczyznę idei i zaczyna kształtować sposób, w jaki żyjesz i czujesz i dotyczy. Ponieważ mądrość bez praktyki jest jak światło zamknięte w pudełku, istnieje, ale nie świeci. Pierwszym sposobem zintegrowania tej świadomości jest obecność. Stare dusze mają tendencję do życia w czasie pamięci, powracając do przeszłości lub marząc o bardziej subtelnych wymiarach. Ale największą nauką jest przeniesienie całego tego światła na teraźniejszość. Z każdym oddechem, z każdym aktem dobroci zakotwiczasz świętość w świecie materialnym. Życie w teraźniejszości jest największą duchową służbą, jaką może zaoferować przebudzona dusza. Drugim sposobem jest akceptacja. Nie musisz tego udowadniać. To nawet nie jest przekonanie innych do tego, co czujesz. Rozpoznanie starej duszy wynika ze spójności między tym, co znane, a tym, co jest żyje. Kiedy postępujesz z cierpliwością, empatią i pokorą, wszechświat reaguje. A energia, która wcześniej wydawała się rozproszona, zaczyna się naturalnie układać, przyciągając właściwi ludzie i doświadczenia. Trzeci sposób to służba. Każda starożytna dusza nosi w sobie impuls pomagania, uzdrawiania i inspirowania. Nie trzeba otwierać świątyń ani pisać książek. Wystarczy postępować zgodnie z sumieniem mały. Przyjazne spojrzenie, słowo ulgi, pełna szacunku cisza mogą zmienić przeznaczenie. Celem starych dusz nie jest wielki wygląd, ale wibracja. I wreszcie przebaczenie. Nic nie więzi duszy bardziej niż uraza. Przebaczenie to uwolnienie wewnętrznej przestrzeni, aby światło mogło ponownie krążyć. To zrozumienie, że każda osoba postępuje zgodnie ze swoim poziomem świadomości i że ty też tam byłeś. Kiedy takie postawy staną się naturalne, dusza przestaje szukać dlaczego i zaczyna żyć w stanie poddania. I właśnie w tym momencie mądrość zamienia się w pokój. W ostatnim bloku zrozumiesz głębszy sens tej podróży. Powód, do którego starożytne dusze powracają życie po życiu, aby na nowo rozpalić ogień, obudzić się. I właśnie w tym momencie mądrość zamienia się w pokój. A jeśli przez cały ten film wydawało ci się, że coś w tobie się obudziło, wiedz, że tak nie było szansa. Istnieje stary ból, być może zapomniany, proszący o wysłuchanie.
Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie był przypadek. Być może odczuwasz ból w środku starożytne, być może zapomniane. To aż prosi się o uznanie. Ból duchowy niesie ciszę, wspomnienia, doznania, których nigdy nie byłeś w stanie wyjaśnić. Ale to zawsze tam byli. Nic, co usłyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treścią zadowolenia. To był lustro, szept własnej duszy, powołanie. A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w którymkolwiek momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, oczy wypełniły się lub pojawiło się wspomnienie niewytłumaczalne wyszło na powierzchnię, może to dlatego, że jesteś jedną z tych dusz, które już więcej niż powinieneś i wciąż próbujesz zrozumieć dlaczego. Dlatego już teraz zapraszam zrobić krok dalej. Głęboki krok. Duchowy. Jest to konieczne. Zapraszam do poznania książka cyfrowa Dziewięć duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w tysiąc dziewięćset milczeniu. To nie jest zwykłego e-booka. To prosty przewodnik dla starych dusz, duchowa mapa, która odkrywa ukryte rany, głębokie przyczyny egzystencjalnego zmęczenia i ścieżki możliwych sposobów przebudzenia, uzdrowienia i wreszcie zrozumienia, po co tu przyszedłeś. Strona przemawia do tych, którzy nigdy tak naprawdę nie czuli, że tu są. Jeśli czujesz, że niesiesz ból, które nie są tylko twoje, jeśli tęsknisz za miejscami, których nigdy nie znałeś, noś marki, których nikt nie widzi, ta książka to twój kolejny krok. Link jest w pierwszym przypięty komentarz. Kliknij z otwartym sercem. Zapraszam cię do odkrycia tego, co twoje dusza już wie, ale musi pamiętać. Bo stare dusze też na to zasługują odpocząć. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. Być starą duszą to wędrować między światami. To pamiętanie o nieskończoności, żyjąc tym, co skończone. To zrozumienie, że każde spotkanie, każda strata i każda cisza są częścią tego samego plan. Plan poszerzania świadomości. Dusze te nie są tutaj, aby uciec z ziemi, ale aby ją uświęcić swoją obecnością. Przemieniają ból w mądrość, rutynę w rytuał, a czas w naukę. Jeśli miałeś wrażenie, że każde słowo w tym filmie odbija się echem w tobie, nie ignoruj tego. Może to być twoja własna dusza próbująca przypomnieć sobie cel, dla którego wróciła. Pamiętaj, nie jesteś zmęczony życiem. Jesteś zmęczony iluzjami, które cię otaczają. A kiedy zmęczenie zamienia się w jasność umysłu, zaczyna się przebudzenie. Subskrybuj kanał i udostępnij ten film osobom, które czują to samo powołanie. Być może to przesłanie jest przypomnieniem, którego bliska dusza powinna wysłuchać też się obudź. Być może to przesłanie jest przypomnieniem, którego bliska dusza powinna wysłuchać też się obudź. Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Zabezpiecz swoją cyfrową książkę Dziewięciom Dores już teraz duchowe znaczenia, które starożytne dusze noszą w milczeniu. I odkryj, jak je zastosować potężne nauki w twoim codziennym życiu. Uwaga!
Zapasy są ograniczone i kończą się szybko się kończy. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż w stronę pewności siebie, zasługuje na to. Zamknij na chwilę oczy. Poczuj puls życia w sobie. Rytm ten nie pochodzi z ciała, pochodzi znacznie wcześniej. Ponieważ w głębi duszy dusza się nie starzeje, ona po prostu pamięta. A co by było, gdyby dusza nadal skrywała tajemnice, których nawet czas nie byłby w stanie ujawnić?